Oto z holomancją pieśń. Nauki nigdy twe nie pójdą w las, bo z holomancją żyje w nas. Hej, hej, z holomancją!
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed Państwem seria Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie osiem pakietów kart. I jak widać, mamy tutaj najprzeróżniejsze. Zaczniemy sobie może od klasycznego. I co będzie na dzień dobry? A, tutaj to na bank powtórki. Czegoś innego można się spodziewać w klasycznych. No i tak też jest. Kolejny pakiet. Legendy nie ma, epików nie ma. No cóż, tak to już jest u mnie. Dobra. I teraz kolejny pakiecik. To już tam z kolejnych dodatków będą leciały. Co mi po rarach? Czyli o takich. Te wszystkie karty to posiadam. Dobra. Teraz może tak. Tutaj mamy dwa jakby takie specjalne pakiety, które otrzymaliśmy niedawno. To je sobie otworzymy na końcu. Teraz otworzymy sobie z najnowszego dodatku trzy pakieciki. No i niech się posypią epiki i legendy, please. No, widać, że moje życzenia nie są spełniane. Bo po co? <laughs> Kolejny pakiecik. Epików jak nie było, tak nie ma. Legend to już można zapomnieć, bo wiadomo, to się dostaje raz na dwadzieścia mniej więcej pakietów, a czasami i więcej, nieraz i mniej. Tu ostatni pakiet. No dawaj, coś na pocieszenie z tego dodatku.
Ta, dadzą ci kopa. A potem nie dziwota, że jak ja mam składać talię i w ogóle, jak nie mam kart. <laughs> Dobra. No i jedziemy teraz z tych dwóch jakby takich specjalnych pakietów, które niedawno otrzymałem. No to jedziemy. Ten czy ten? Niech będzie ten. Najnowszy. To jest bodajże do maga, że będą same karty maga. Legendy nie ma. Epików nie ma. A, wszystkie te karty mam. Więc pójdzie na pył te karcioszki. Dobra, i teraz taki jakby special pakiecik. Będzie to jakaś legenda, epic. No nie. Nie, no ludzie, nie róbcie sobie jaj. Tyle pakietów otworzyłem i nic. Same komony i rary. Ech. Pech to pech. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!